Dzisiaj jest piątek, weekendu początek. Polsko, zajebiemy się kurwa jak chuj. <laughs> To mówi Adam Mechanik. <laughs>
Wiozę się pomału, V osiem na legalu. Rozjebałem znowu płytą, to jedyny zarzut. Dobrym mordom salut, dobrym mordom salut. Szanuje mnie ulica, bo szanuję tych chłopaków.
A ona nie wie, że duszę chuligana niesie po ulicach, że ja pijany znowu trafię na policję i będę opowiadał, że nie lubię ich. Tak śmiało powiem ci, romantyk, romantyk, romantyk.
Dużo zdrowia i miłości, ale tylko pięciu gości. Tego wam życzymy, niczego nie żydzimy, a Jarosław z kotem niech skoczy pod płotem.
Era koka, hasz, L S D, ta zabawa, bo noc sam się. L S D, era koka i hasz. Podziel się z kolegami czym.
I mam wyjebane na to, bo mnie wkurwiają.
Godzina zero jeden, zerujemy zero siedem. Tak buja nas do rana, jak butelka rozlewana. Dzisiaj czuję się jak nie wiem, gdy alkohol to pieniądz. Mała, dzisiaj melanż jutro trwała.
Taka Ameryka, plastikowa kicha, zaszkodzić nam może, chroń nas dobry Boże. Mafia kradnie samochody, szmugiel jak cholera, a w gazetach co dzień nowa legalna afera. Policjantów za kratami na noc się zamyka, złodziej też ma swoje prawa, taka Ameryka.
Kombajn do naprawienia i nie będę się stresował w ogóle. I mam wyjebane na to.